Była raz sobie skarbonka wdzięczności. Czekała na kartki od wdzięcznych gości. Stała i stała, pełna nadziei, że ktoś się kiedyś wreszcie ośmieli i wrzuci kartkę jedną lub dwie i podziękuje za to, co chce. Może być życiu, może być sobie, może być znanej, nieznanej osobie anonimowo w skarbonkę wrzuci i do czynności codziennych wróci. I tak codziennie, choć jeden raz, przywoła chęć i znajdzie czas. Skarbonka wdzięczności. Ona wiedziała, że w miarę jak będzie się napełniała, energia wokół zacznie się zmieniać, gdy ludzie będą wszystko doceniać. Będą z radością patrzeć na życie i będzie im wiodło się znakomicie. Wszystkie dziękuję i docenienia zmieniają na zawsze sposób patrzenia na świat, by widzieć więcej, szeroko, w tym spojrzeć w siebie bardzo głęboko. Co dla nich przyjdzie, to będzie darem. To jest skarbonki cichym zamiarem. Wszystkie wdzięczności do niej wrzucone to skarby, bo są zauważone. Skarby lubimy gromadzić, zatem nie boksuj już się ze swoim światem. Napisz choć słowo, jedno lub wiele, i stań się skarbonki swej przyjacielem. I ja też mam tutaj taką skarboneczkę, która stoi sobie u mnie w kuchni na stole i wrzucam do niej te podziękowania, te zauważenia, te docenienia, nazwijmy takie niecodzienne, takie, z którymi chcę pobyć jeszcze dłużej, podelektować się, bo są jakby nowe, które przyszły nowe. Te takie codziennie, nie wiem, jak pięk-, wspaniałe łóżko, pościel, woda, prąd, dzieci, zdrowie, rodzina, to je codziennie piszę w listach do wszechświata. Za to też dziękuję, za to też są docenienia. Ale tutaj to są nowe rzeczy. Tu je zapisuję i tu jestem z nimi jeszcze troszeczkę głębiej, dalej i dłużej i więcej. I one mnie jeszcze bardziej napełniają. Dlatego zachęcam bardzo do wrzucenia w taką skarboneczkę swoich wdzięczności, swojego docenienia na co dzień. Dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Cześć!